Witam, dzisiaj będzie jedzenie po królewsku. Królewskie mleczko śmietankowe, są to takie pianki yy, kremowe w czekoladzie. Tu zresztą gdzieś powinno być, o, pianki śmietankowe, ja to przybliżę, jakby ktoś nie widział. O, pianki śmietankowe w czekoladzie, alergeny w produkcie, zawiera mleko i jaja, może zawierać soję, orzeszki arachidowe, migdały, orzechy laskowe, nasiona sezamu i, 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 i pszenicy. O, pszenicę. I teraz tu zobaczymy, jak to, jak to wygląda. To taki jeszcze poradnik, tego tak nie, nie oderwiecie. Nie oderwiecie, no nie da się oderwać. Tutaj macie, o, tutaj macie yy, taką strzałkę, nakaz jazdy tutaj. I teraz robimy nakaz jazdy, patrzcie, patrzcie, jak z samuraja cięcie. Cięcie samuraja, elegancko, gładko poszło. No i tu katana już nie będzie nam potrzebna. Katana tu rozcięła i teraz tu patrz tak. Jakie grawery? Elegancki grawer. <clears throat> One są też używane, bo ostatnio delicje malinowe wam pokazywałem. Te też są używane, bo one już sobie leżakują tak samo, już, już tam chyba trzeci albo czwarty dzień, ale nic im nie ma. Spójrzcie, jakie to w ogóle ma tutaj, jakie to ma kur, kurde tutaj takie, takie, takie zabezpieczenia. Zabezpieczenia, patrzcie, tu jakaś ukryta litera W, W, albo monster, albo coś tam, patrz ta, patrz ta. Tu jakieś ucho, a może to jakiś demon jest, patrzcie, rogaty, róg normalnie jak od demona jakiego. Tu z tyłu jakieś inskrypcje, pod, podobnie jak w Delicjach, nie? Barista tutaj wszystko robił, yy, tutaj ładnie sztukę artystyczną przekazał i teraz rozdziabimy to, spójrzcie, spójrzcie, co tu się będzie wyprawiać, o, jakie to jest delikatne, to jest tak delikatne, pyszne, konsystencja jest naprawdę bardzo fajna, mięciutka, yy, delikatny, spójrzcie, co tu się wyprawia. Ja, ja nawet siły tu nie, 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 nie używam, jakie to jest, yy, o, o, elegancko, elegancko, patrz tam, no, o, tak wygląda środek, pychota, naprawdę pychota, palce lizać, bardzo dobry produkt, no. Królewskie mleczko, polecam.